To co, zostaliśmy tylko ty i ja. Fajna to była przygoda. Wszystko zniknęło. Przez ostatnie tygodnie każdy dzień przynosił coś nowego. Każdy prezent, każda historia miała swój moment. Ale teraz pozostała pustka. Czy aby na pewno? No nie byłbym sobą, gdybym nie przygotował czegoś specjalnego. Otóż to w ostatnim odcinku to prezent dla was. Sponsorem odcinka i tego prezentu jest Komputronik. No i ktoś z was go będzie mógł zdobyć. A jak to zrobić? Zasady są dość proste. Ja wam o wszystkim powiem, a jeszcze mi dodatkowo zostały dwie sztabki, więc może powiększymy nieco dzisiejsze rozdanie. Każdy koniec to początek nowej przygody. Zakończmy dziś wspólnie rozdział AdwenTech 2024. To był technologiczny kalendarz adwentowy, gdzie przez 24 dni rozdawania prezentów w końcu doszliśmy do końca i dzisiejszy prezent trafi do kogoś z was. Ale żeby was nie trzymać w niepewności, to macie linka na dole w opisie, żeby dołączyć do zabawy o komputer. Tam trzeba odpowiedzieć po prostu na proste zadanie. Który element tego komputera najbardziej pomoże ci w jego użytkowaniu? Który element tego komputera najbardziej pomoże ci w jego użytkowaniu? Teraz tak czytam treść tego zadania, to coś mi mniej nie pasi. Tobie też? Dlatego jest dopisek, że ma być kreatywnie. Puśćcie wodze fantazji i odpowiedzcie tak, jak rozumiecie to pytanie. Ja nie rozumiem. To co, Mati? Chyba pora w takim razie odpakować tego potwora.
A nie jesteś ciekawy, kto wymyślił jakie prezenty w serii AdwenTech?
No trochę jestem. Widz też jest chyba ciekaw. To co?
No to uchylmy rąbka tajemnicy.
W końcu nastał ten czas. Zapraszamy w takim razie Matiego, to jest mózg całego Adwentecha w tym roku. Warto jest zaobserwować jego Instagrama, bo słyszałem, że czasami likuje to, co będziemy robić w kolejnych odcinkach.
Ja likuję, to ty zlikowałeś u Daniela na streamie, kto wymyślił ten prezent, nie ja.
Ale by ty mi powiedziałeś w czasie nagrywania odcinka.
Ja pilnowałem cały czas każdej tajemnicy, jaka była w tym odcinku, a Ziemniak sobie przychodzi do Enigmy na streama i mówi: Enigma, fajny prezent wymyśliłeś.
Dlatego, że wy prosiliście, żeby wam o tym powiedzieć, to my odpowiadamy i w tym odcinku opowiemy wam prawie o wszystkich prezentach, bo kilka tajemnic mimo wszystko musi zostać zachowanych.
Bo zacznijmy od początku. Od pierwszego odcinka, no.
Lećmy po kolei. Pierwszy odcinek, T-Volt.
Był pierwszy odcinek.
I to wiedziałem, jak przenosiłem paletę z kurierem.
A tak, bo ten prezent przyszedł wcześniej niezapakowany totalnie, no tak. I był podpisany jeszcze, że od tej osoby.
Słuchajcie, przyjeżdża kurier, <laughs> wielka paleta, a ja po prostu z ciekawości mówię, co to takiego dużego ktoś przysłał?
Wyobraźcie sobie, że Ziemniak do mnie dzwoni któregoś dnia i mówi: Mati, zamawiałeś wielką maszynę do popcornu? Miałem nadzieję, że w stresza to zapakują. Maszynę do T-Volta wymyślił wujek Paolo ze swoim wspólnikiem Wojtkiem.
I uważam, że to był jeden z tych fajniejszych prezentów. Drugi odcinek omijamy.
I kolejny odcinek to jest wielofunkcyjny stół do gier.
Ja mam wrażenie, że ty powiedziałeś, kto to wymyślił.
Krzychu.
Krzychu! Czyli czekaj, prezent od Krzycha trafił do Emila, a Emila do Krzycha?
I wtedy... Bo to właśnie stąd się wzięło to, bo wtedy podczas nagrywek z Emilem powiedziałem, że to jest od Krzycha i Emil mówił: kurczę, to szkoda, że nie wzięliście mojego prezentu, bo byłby idealny dla Krzycha. I wtedy powiedzieliśmy, że weźmiemy ten prezent i powiedzieliśmy to na odcinku, że to jest stricte dla niego prezent przygotowany przez Emila. Tak.
Co było w kolejnym odcinku?
Kolejny odcinek to był test wiralowych gadżetów z TikToka, więc to wiemy wszyscy, już ludzie się dowiedzieli, bo to nawet była jedna rzecz ze sklepu tej osoby, czyli D-Streama. Disu wymyślił bardzo fajny prezent, zapakował go w dodatku pięknie, więc szapoba.
Lisu.
Dobra, Kaluch. Czyli ten...
Dziewczyna.
No, kto?
Nawcia.
Tak.
Dobrze, tak, bo tam był cały zestaw różnych gadżetów.
Tak, dokładnie.
Tutaj było widać kobiecą opiekuńczość i zadbanie o to, żeby zdobyć jak najwyższe noty w naszych trzech dziwnych kategoriach.
Dobra, to prezent już do Krzycha wiemy, że wymyśliłem, bo to mówiliśmy na odcinku już stricte. Do Pago.
Do Pago do snu. Ale kurczę, ty już mi powiedziałeś wtedy też, jak było, że po prostu brakło wymyślnych, kreatywnych prezentów od wszystkich.
No. I wtedy stwierdziłem, że śmiesznie będzie wkopać ziemniaka z kimś do łóżka. Tak więc ja wymyśliłem prezent do Pago.
I to jest jeden prezent z całej serii póki co, który kupiłem też dla siebie, czyli inteligentną matę do snu, bo chcę ją w końcu zaprogramować, żeby gasiła mi światło, jak idę spać.
Tak. Może kiedyś się uda. Mokry suchar i sauna.
To był twój mokry sen, żeby <laughs> saunę dla siebie sprezentować.
Nie, ja wtedy popytałem czatu GPT, jakie prezenty mogę wymyśleć i z 200 propozycji podpowiedział mi 10, z czego finalnie wyszło chyba 5, zamówiłem z tego. Na początku chciałem tą saunę wybrać na podczerwień i gdybyśmy zamówili to 2 tygodnie wcześniej, to byłaby na podczerwień, no ale niestety już potem się wyprzedała i nie było jej nigdzie w internecie, więc padło na prostu na tą saunę.
No niestety część prezentów była wymyślonych zewnętrznie, nie przez influencerów. Jakby nasz szczytny pomysł tego, że pojawią się 24 głowy, gdzie każda wymyśli po jednym prezencie, to no...
No. Kolejny odcinek też mówiliśmy na odcinku, że prezent do Kyoto wymyślił Tivolt.
Tak.
To widzowie nie wiedzą, ale prezent, który dostał Czuga, czyli zestaw do sprzątania, wymyślił Pago.
Dlatego ja się pytałem w czasie odcinka, czy on się na nas mści. Za te wszystkie razy, kiedy z Matim wbijaliśmy do Pago i mu sprzątaliśmy całą chatę.
Znaczy, PlayStation Portal.
Chyba tak. Tego nie wymyślił nie Antyfan na przykład?
Właśnie, tak, nie Antyfan wymyślił, no bo widać, że PlayStation i...
To ja myślałem, że to wymyślił drona, teraz tak strzeliłem, wiesz.
No właśnie.
To Yoshi wymyślił drona?
Nie wiem, za chwilę się dowiesz. Niestety nie Antyfan za nie mógł, rozchorował się i niestety nas nie odwiedził w tym roku.
Drugi rok z rzędu nie Antyfan akurat złapał pod koniec, bo tak nam się ułożyły nagrywki, że pod koniec mieliśmy nagrywać, no ale przypadek losowy, no to już...
No. Prezent do Shini ty już wiesz, bo to wtedy mówiłem na odcinku, wymyśliła Shiana, czyli maszynę ninja, która robi lody, to dziwnie brzmi. Tutaj dużo osób czeka, bo ty już mnie rozlikowałeś. Prezent Yoshiego wymyślił Enigma. Z moją pomocą jakby wymyślił case, że chce prezent zapakować w beton. Ja wymyśliłem, co zapakujemy, zamówiłem, co zapakujemy. Ogarnąłem też cały beton naszego przyjaciela Janusza, który zajmuje się budowlanką. Mówię, Janusz, jest problem, musisz ogarnąć mi beton na wczoraj. Ogarnął ten beton i taka ciekawostka, prezent, zapakowanie tego prezentu w sam beton kosztowało 300 zł.
Więc widzicie, dlaczego był cały vlog na temat kosztów Adwentecha. Po prostu one się domnożyły przypadkowo, bo ktoś miał widzimisię.
Tak.
Bo co więcej, Enigma, tworząc tą całą intrygę, stwierdził, że musi sam wziąć się za montaż odcinka. I on ten odcinek cały zmontował od A do Z, bo chciał, żeby klimat został oddany tak, jak on to miał w głowie.
Kolejny prezent Nawcia. To też powiedziałem chyba wtedy już przy nagrywkach.
Wiesz o tym, że dzisiaj byłem kupić worek na gruz, żeby zebrać ten beton z tego odcinka?
Jesteśmy już po tym odcinku. Nawcia.
Pomożesz mi zebrać ten gruz? Mam wrażenie, że mi Mati też powiedział, że to była Emi.
Tak.
A co Emi dostała, to jest dopiero jak do tego dojdziemy.
No, przejdziemy. Krycha i pankejki.
Krycha i pancake'i. Wydaje mi się, że nikt z tej listy nie wymyśliłby czegoś tak profesjonalnego, żeby zrobić profesjonalny sprzęt, więc ja myślę, że to Mati.
Nie no, mówiliśmy na odcinku wtedy, że ja powiedziałem na odcinku, że nie miałem pomysłów na kolejne prezenty, a się zbliżyło nagrywki, brakowało nam prezentów, więc dla Krychy i dla wujka Polo i ja te prezenty wymyśliłem personalnie i dla nich powiedziałem, też powiedziałem to na odcinku, że dla nich to jest personalnie skierowany prezent z myślą o nich, więc to były takie wyjątki od reguły. Dobra, to już wiemy, że do wujka Polo ja też wymyśliłem, bo to też powiedziałem na odcinku. To też już wiesz pewnie, bo ci też mówiłem. Emil Rzemi i inteligentny sedes.
Ostatecznie powiedziałeś, bo się mi też zapytała ciebie i to wymyślił Mokry Suchar.
Tak. Mokry suchar, tak, wpadł na taki genialny pomysł, mi się bardzo spodobał. Dostała droższy model niż pierwotnie miał być, bo pierwotny model nie było go po prostu w magazynie w Europie. I dostaliśmy droższy za 1300 zł, a tamten kosztował 1000 zł i nie miał suszarki do dupy. No.
Ważne, że przyszło, chociaż głupio, że po czasie, dlatego nie mieliśmy zrealizowanego planu posiadania wszystkich prezentów w kadrze od samego początku.
Tak, no bo jakby widzicie, że cała organizacja tego była bardzo skomplikowana, rzeczy, które się przesuwały z dnia na dzień, czasem nawet o kilka tygodni, więc nagrywaliśmy parę odcinków, domawialiśmy kolejne prezenty, nagrywaliśmy odcinki, domawialiśmy prezenty.
Z prezentami tak było, że na przykład do Kasi mieliśmy 1/3 prezentów w sobotę, w niedzielę nagrywaliśmy, a w poniedziałek szedł odcinek.
Dron.
Yoshi. A ja byłem przeświadczony od samego początku, że to nie Antyfan wymyślił. A ja w ogóle zobaczyłem pewnego dnia, siedząc nie na tak inteligentnym zestawie, <laughs> jak był w jednym z odcinków, zobaczyłem u Technostrefy właśnie tego drona. Patrzę się na to pudełko, mówię, to musi być w czasie tej serii. Mówię, nie Antyfan pewnie to wymyślił, a to się okazuje, że inaczej.
No. Pada do Snacksa, kto wymyślił?
Mati.
Tak.
Skoro Mati dostał ustalony budżet 1000 zł, to stwierdził, wykorzystam ten 1000 zł.
Serowar to wiesz, powiedzieliśmy na odcinku, co się dziwiliście, że ja wymyśliłem serowar.
Tak.
Co ciekawe, to nawet by nie trafiło do Benka, gdyby się nie Antyfan nie rozchorował.
Tak? No w sumie tak, bo Benek.
No tak, no były dwa prezenty, został ten jeden prezent, kolejny doszedł kolejnego dnia, więc został ostatni, co mówiliśmy na nagrywkę, że został ostatni prezent. Benek trochę nas poratował tutaj swoją obecnością i miał trafić nie Antyfan. No i nie.
Dziękuję, Benek.
Tak, i nie Antyfan by dostał w domyśle serowar. No i ostatni odcinek był z Kasią. Do Kasi doniczkę wymyślił Diables z nieuczesaną. Miało być tam więcej rzeczy, ja wiedziałem.
Mati, jestem ciekaw, co miało być jeszcze oprócz tej doniczki.
Z tego, co mi management przekazał, miał być taki wiralowy robocik z TikToka. Kolejna miała być druga doniczka. Ale finalnie doszedł tylko jedna doniczka, więc...
Ale jedna rzecz jest, o której chciałbym tutaj... A to chyba to się ekran wyłączył. O której chciałbym wspomnieć. Mianowicie to, że ja nie wiedziałem, co jest w prezentach, był dla mnie mega wielkim obciążeniem psychicznym. Bo jak mam coś w głowie,
Ale właśnie przez to wyszło to fenomenalnie, bo nie wiedziałeś, co jest w tych rzeczach i też się cieszyłeś, bądź smuciłeś, co nagle ktoś odpakował. To były te fajne emocje moim zdaniem i tak powinniśmy robić to w przyszłym roku, że też nie będziesz wiedział, co jest w tych rzeczach.
to co, Mati, to może w przyszłym roku też nie będę wiedział, kto przyjedzie i ty się zajmiesz kwestią prezentów, kwestią dogadywania ludzi.
Ja biorę urlop w Q4 w przyszłym roku. Dzięki.
Wiedzcie, że staramy się, żeby te wszystkie odcinki, które tworzymy dla was, były po prostu na jak najwyższym poziomie, żeby były jak najciekawsze i po prostu w tym roku nieco zaryzykowaliśmy i w sumie ja zaryzykowałem, bo dałem tobie, Mati, żebyś mógł tam podejmować większość decyzji. Ale uważam, że to była bardzo fajna i ciekawa przygoda. Coś totalnie unikatowego. Jak komuś się ta seria nie podobała, to wiedzcie, no nie każdy eksperyment musi się idealnie udać, ale overall uważam, że było naprawdę fajnie. A jeszcze fajniej będzie dla jednej szczęśliwej osoby, która wróci do domu pewnego dnia i dostanie informację: wow, zdobyłeś albo zdobyłaś nowy komputer. To teraz pytanie, co w tej maszynie jest? Zestaw wymaga transportu na palecie, więc ja mam świetny pomysł. Zamiast podpisywać kompa, to do zwycięzcy trafi paleta. Wow, stary. Widziałeś kiedyś taką customową podpisaną paletę? Ona może być twoja. Zgłoś się na dole w formularzu, odpowiedz na pytanie. W sumie to jest zadanie, nie pytanie. A możesz zdobyć paletę, a na tej palecie będzie komputer, ten, który znajduje się w środku. Więc zobaczmy, jaki zestaw mamy dzisiaj na stole. Otóż nie wiem, czy wiecie, ale Komputronik w swojej ofercie ma gotowe zestawy komputerowe. I to jest jeden z takich zestawów, do którego linka także daję wam na dole linka w opisie.
Teraz powinna szyba strzelić.
Nie, nic nie mów, że nic nie ma strzelić.
No.
Co spadło?
Karta graficzna.
Nie, to tylko puste opakowanie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nie, no dobra, tu są wszystkie elementy, które są niezbędne w przypadku, jakbyśmy chcieli coś zmodyfikować w komputerze. Ale to nam od razu może zdradzać, że w środku mamy kartę graficzną TUF Gaming B605.
Kartę graficzną.
Jestem tak wytyrany po tegorocznym Adwentechu, że to jest masakra. Mi się myli, jak ja mówię. Pa, nie chcę tego stołu porysować jeszcze bardziej. Patrz, jak...
Przed pierwszym uruchomieniem.
Ojej, to nie będzie nam potrzebne.
Ty, jak to jest nisko w ogóle. Zobacz tą kartę graficzną.
To jest tak zwany German style. No ale w sumie popatrz, w takiej sytuacji nie ma problemu, jak ktoś niesie komputer z zamontowaną kartą graficzną, bo ona nawet nie ma gdzie się wyłamać.
No ale ile ma teraz airflow?
Uuu.
Ale to jest bardzo ładny komputer. Nawet masz customowe przewody.
I jeszcze jedną rzecz ci chciałem pokazać. Popatrz, ta obudowa Corsaira jest całkiem przemyślana. Ona ma tutaj miejsce na przewody. Wypuszczasz sobie wszystko, łapiesz w jednym miejscu. Jak masz kompa na stole, to nie tak jak na przykład w Fanteksie, jak mieliśmy, nie? Że masz zamkniętą szybkę jeszcze z tyłu. Tylko masz przynajmniej miejsce, żeby te przewody ogarnąć.
Jak przy tyłu? Cable management.
Stary. Pamiętaj, że to jest obudowa taka typu akwarium, więc tutaj nie trzeba zbyt dużo robić z cable managementem, ale możecie sobie zobaczyć.
Ej, ładnie. Stary, patrz, masz z tyłu miejsce na dyski. Z tyłu obudowy. Widzisz?
Nie.
Tutaj masz na 3,5 cala. No.
Ty, rzeczywiście. To jest ogólnie obudowa Corsaira 2500X i mamy dodatkowo tutaj zasilacz Corsaira. Zastanawia mnie cały czas ten Lian Li, co on tutaj robi. Ale wentylatory są wymienione na Endorfy, Fluctusy 120.
Dobra, podłączmy i zobaczmy.
Już wiem czemu. Po co jest ten Lian Li? Mówiłeś o customowych przewodach. I obczaj, że ten customowy przewód 24 pin. To jest Lian Li zapewne.
Ej, ale to jest bardzo ładny komputer.
Ktoś potegował dobrze.
Odpalmy tego potwora.
W przypadku komputera takiego gamingowego to Za dużo mówiłem przez ostatnie 24 dni. Sprawą drugorzędną nie są jego podzespoły, bo pierwsze na co...
Dobra, nie gadaj.
Patrz, co on świeci tak. I to jest rzeczywiście fajnie przekminione, bo tak jak karta graficzna sobie pobiera powietrze z dołu, tak tutaj wentylatory mamy praktycznie przysunięte do niej, więc temperatury samej karty graficznej muszą być naprawdę świetne. Oprócz tego w środku mamy Ryzena 7800x3d, czyli procesor znany z tego, że wcale się zbyt mocno nie grzeje. A że mamy zamontowanego tutaj chyba, to jest Navis F360, nie? No to stary, no to do tego procka, no to stary, to będzie, wiesz, jakie to będzie ciche? A oprócz tego mamy 64 GB RAMu Kingston Fury w formie dwóch kości. I jako dysk M2 mamy tutaj 2-terabajtową jednostkę, która pomieści zarówno system, jak i naprawdę sporą bibliotekę gier.
A karta graficzna jest jaka?
4070 Super, Nvidia GeForce RTX 4070 Super, seria 40, seria RTX 4.
Dobra, już nie.
Od Asusa. Wszedłem na stronę produktową tego komputera i odpowiem na jedno z pytań, bo ktoś tam wspomniał, że głośne są wentylatory w trakcie, kiedy nie używa nawet komputera. Możecie zobaczyć, tutaj jest BIOS. I jak wejdziemy, to mamy CPU fan, wchodzimy sobie w Q-Fan Control i możemy sobie zmienić i ustawić na przykład ze standardowej krzywej, ustawić sobie silent i wtedy przy mniejszych obciążeniach będzie mniej, wystarczy. Bo teraz inna, lepsza ciekawostka. Przyjęło się, że komputery gotowce są beznadziejne i niegodne polecenia. Otóż nie, bo nie wszystkie takie są. Przykładowo wejdziemy sobie na stronę tego gotowca i rzeczywiście możemy zobaczyć, że jego cena wynosi w tym momencie 10 990 zł. No to postanowiliśmy przeprowadzić badanie razem z Matim i wrzuciliśmy wszystkie podzespoły, które są w środku, do koszyka, co nam dało łącznie 11 565. Ale w tym momencie nie jest dostępna obudowa. Jak spojrzymy sobie na obudowę, to za tą konkretną trzeba zapłacić jeszcze dodatkowo 580 zł. Czyli zdarza się tak, że jak wybierzemy gotowca, to jesteśmy w stanie go po prostu kupić taniej. Z czego to wynika? Nie wiem, czy ja mogę mówić takie rzeczy, bo tu...
No, są się w stanie dogadać za niższą cenę komponentów.
Tak, jak Mati powiedział, dzięki czemu często mogą po prostu pozwolić sobie na sprzedanie gotowca po prostu w niższej cenie. Dodatkowo, czy tutaj był Windows? Nie było Windows.
Tak, dodałem Windowsa, nie było jedynie w koszyku obudowy, czyli łączna cena tego komputera, gdybyśmy sami chcieli go złożyć, to jest 12 100 zł, coś koło tego. A jesteś w stanie go kupić w komputroniku za 10 990 zł, czyli...
Czyli trzeba za każdym razem patrzeć każdemu na ręce i sprawdzać. Dodawać sobie do koszyka i oglądać, i sprawdzać, i widzieć. Możecie zobaczyć wynik w naszym ulubionym benchmarku. I to, co jest najciekawsze, to to, że jeżeli zobaczymy sobie na temperaturę procesora, to to, co jest zielone, czyli nasz procesor CPU ma tutaj po 50 stopni, po 50, maksymalnie wchodził na 65, 67. Natomiast karta graficzna, możecie zobaczyć, ze względu na to ułożenie wszystkich wentylatorów, cały czas nie wiem, czy była dobra. Ma troszeczkę powyżej 60 stopni chwilami i maksymalnie doszła do 62.
No ale ogólnie to jest bardzo fajny komputer w tej cenie.
Zdecydowanie. Owszem, można by było na przykład zaoszczędzić delikatnie na modelu karty graficznej, bo są na przykład tańsze i wrzucić ten budżet w coś innego. Ale overall rzeczywiście ten sprzęcik jest całkiem przyjemny i fajny. W sumie to wciąż trwa jeszcze jedna promocja, ona chyba została przedłużona do 15 stycznia. Otóż przy złożeniu swojego własnego zestawu komputerowego tam był bon, ale nie pamiętam na ile, to było na 300 zł?
Chyba tak.
W opisie też daję informację jako taka dodatkowa ciekawostka. Natomiast ogółem ten konkretny zestaw możecie wygrać w ramach prezentu adwentechowego dla Was, więc wystarczy odpowiedzieć na to zadanie. Myślę, że trochę wiadomości tam się pojawi, więc nie szybko zostanie on od razu wysłany, bo trzeba jeszcze będzie wybrać zwycięzcę. To też wytężcie swoje komórki myślowe. Oprócz tego, że jest link do tego, to dodatkowo w ciągu najbliższych dni, tym razem na profilu Dark Project, ja dorzucę od siebie te dwie sztabki, żeby było rozdanie, więc jeszcze dwie klawiaturki. A jakie klawiaturki? To już autopromocja. Uuu, Night.
Też dostępna na stronie Komputronik.
Dokładnie, w sklepie Komputronik są wszystkie dostępne w tym momencie klawiatury. Onionite Wireless się pojawił. Ja swoją sztukę też zamówiłem. Stwierdziłem, że zamówię i zobaczę, jak jest spakowane. I wam pokażę w takim razie na storisie. Więc warto jest także śledzić Instagrama, oglądać wszystkie treści i myślę, że w tym roku się jeszcze spotkamy, więc to nie jest takie totalne pożegnanie, ale jedyne, co mi pozostaje życzyć na ten moment, to po prostu wesołych świąt, po prostu odpoczynku. Ja też czuję, zresztą widzicie po mnie, że ja też potrzebuję trochę odpoczynku.
Oj tak.
Zmęczenie, ale takie radosne zmęczenie. Zwłaszcza, że w tym roku ten AdwenTech był taki totalnie inny od wszystkich innych Adventechów. Pytanie moje do was jest takie na koniec. Czy chcecie w przyszłym roku, żeby też się pojawił AdwenTech? Czy rezygnujemy z serii i nie robimy daily?
Ja myślę, że rezygnujemy.
No to już jeden głos jest. Pytanie, czy przegłosujecie Matiego. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Jest miejsce na subskrybujkę. No i to byłoby na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!